Jest rok dwa tysiące osiemset siedemdziesiąty trzeci. Planeta Ziemi ulega rozpadowi. Życie na niej praktycznie już nie istnieje. Ostatnią szansą dla ocalałych istot jest podróż kosmiczna. Grupa najdzielniejszych i najodważniejszych podróżników wyrusza, aby zamieszkać obcą planetę.
Nikt nie wie, co ich czeka.
Five, four, three, two, one.
Zmagają się z, z wieloma wyzwaniami, o których nawet im się nie śniło.
Nagle jeden z nich zauważył planetę, która wydawała się być wprost idealna. Żaden ziemianin jeszcze nigdy nie był na takiej dalekiej podróży.
Niespodziewanie dochodzą do wniosku, że to jest planeta Milejewko.
Nowo przybyli zaczynają eksplorować Milejewko. Zastanawiają się, czy jest tutaj ja- jakaś forma życia.
Jeszcze nie wiedzą, że są obserwowani.
Rodowici mieszkańcy Milejewka donoszą do swojego przywódcy informacje zdobyte na temat gości.
Wspólnie postanawiają, że pozwolą im zamieszkać w Milejewku, jeśli podróżnicy przejdą próbę czystości serca.
Milejewkowicze zwabiają Ziemian do tajnej bazy Pensacola, która od tysięcy lat strzeżona jest przez mrocznego wojownika i jego wilka, którzy łagodnieją tylko w obecności istot o czystym i odważnym sercu.
Gdy okazało się, że każdy z podróżników prze, przeszedł próbę, zostali oni bardzo przyjaźnie przywitani przez Milewkowiczów. I żyli długo i szczęśliwie na planecie Milejewko.